Dieta Slow Carb to sposób odżywiania, który pomaga schudnąć. Nie chodzi o to, żeby ciągle jeść mało węglowodanów. Zamiast tego jesz konkretne węglowodany, które nie powodują gwałtownego wzrostu poziomu cukru we krwi. Ta dieta jest prosta. Nie musisz liczyć kalorii. Po prostu postępujesz zgodnie z kilkoma prostymi zasadami. Chodzi o to, by jeść w sposób, który sprawia, że twoje ciało spala tłuszcz. To pomaga schudnąć i mieć więcej energii. Dieta Slow Carb to nie cudowny środek na szybkie odchudzanie. To sposób na zmianę nawyków żywieniowych na lepsze. Trochę jak dieta pudełkowa, tylko że sam przygotowujesz posiłki. Dieta Slow Carb opiera się na 5 głównych zasadach. Po pierwsze, żadnych białych węglowodanów. Unikaj białego ryżu, chleba, makaronu, ziemniaków i przetworzonej żywności. Jak to mówią w Łodzi, białe pieczywo won z talerza. Po drugie, jedz te same kilka posiłków. Wybierz 3 do 4 posiłków, które lubisz i powtarzaj je przez cały tydzień. Możesz poczuć się jak w barze mlecznym, gdzie menu się nie zmienia, ale za to wiesz, co dobre. Po trzecie, nie pij kalorii. Pij wodę, niesłodzoną herbatę lub czarną kawę. Po czwarte, raz w tygodniu urządź sobie cheat day, czyli dzień rozpusty. W ten dzień możesz jeść, co chcesz. Możesz skoczyć na słynne łódzkie zalewajki. I po piąte, nie bój się tłuszczu. Jedz zdrowe tłuszcze, takie jak oliwa z oliwek, awokado i orzechy. Oto prosty przewodnik po produktach, które możesz i których nie możesz jeść na diecie Slow Carb. Jedz białka takie jak kurczak, ryby, wołowina, jajka, soczewica i fasola. Warzywa takie jak szpinak, brokuły, kalafior, fasolka szparagowa i papryka. Rośliny strączkowe takie jak soczewica, czarna fasola i fasola czerwona. Oraz zdrowe tłuszcze, takie jak oliwa z oliwek, awokado, orzechy i nasiona. Unikaj białych węglowodanów, takich jak biały ryż, chleb, makaron, ziemniaki, ciasta i słodycze. Słodzonych napojów, takich jak napoje gazowane, soki, słodzona herbata i napoje dla sportowców. Oraz przetworzonej żywności, takiej jak paczkowane przekąski i fast foody. Zapomnij o hot dogach z manekina. Dieta Slow Carb może przynieść kilka korzyści. Utrata wagi, ta dieta może pomóc Ci schudnąć, zwłaszcza tłuszcz z brzucha. Zwiększona energia, dzięki stabilizacji poziomu cukru we krwi będziesz mieć bardziej stały poziom energii przez cały dzień. I prostota. Zasady są łatwe do zrozumienia i przestrzegania.
Mogą jednak pojawić się wyzwania. Łaknienie. Możesz odczuwać ochotę na produkty, których nie możesz jeść. Sytuacje towarzyskie. Może być trudno trzymać się diety podczas jedzenia poza domem lub na spotkaniach towarzyskich. Oraz potencjalne niedobory składników odżywczych. Ważne jest, aby upewnić się, że otrzymujesz różnorodne składniki odżywcze na tej diecie. Nie chcesz przecież skończyć jak chudy byk z łódzkiej piosenki. Aby rozpocząć dietę slow carb, zacznij od włączenia jednej zasady na raz. Skoncentruj się na jedzeniu pełnowartościowych, nieprzetworzonych produktów i bądź cierpliwy dla siebie.